Otóż nadal mamy słońce, co jest przyjemne. Można zrobić ładne nagranie. Mamy 1312 metrów. Nadal do góry. Przejście jeszcze 22 km. Jest jasno, więc przy takich warunkach nasze morale jest przyzwoite. Zwłaszcza, że nie jesteśmy sami, bo gdybyśmy byli sami, byłoby ciemno i tak dalej, to byłoby już odrobinę gorzej. Jak widać, można być przygotowanym w różny sposób na utrudnienia na trasie. Nasze raczki to, tak powiem, elementarz, a takie narty to dwa w jednym, bo raki i rakiety. Na szczęście śniegu nie ma tyle, żeby <clears throat> raki były niezbędne, więc jesteś w stanie wymyśleć, co powodowało taki gwizd przy jego przemieszczaniu?
Nie wiem.